Pelet Pronergy. Polecam. Norbert Kościuch. No dobra, chłopaki. Teren ciężki. Ja bym stwierdził jedną rzecz, że to jest chyba najcięższy tor, z jakim mamy do czynienia. Zawsze tu się ciężko jechało. Generalnie prośba i tu jakoś, nie wiem, nie odkryję czegoś wielkiego, liczy się tylko start, nie? Bo tu, jak widzicie, to jest dojazd jest do połowy i to jest maks, nie? I nic więcej, nie? Nic więcej tu jazdy na 1 000 000% nie ma. I wyjścia celujcie w krawężnik, nie? Bo oni tu tak wjeżdżają, nie? Albo przelatują piką, nawrotka i krawężnik, nie? Może się coś to wysypiać, aczkolwiek jeżeli się wysypie, to tu się odkryje bardzo ostry kamień, nie?
Tak, dokładnie.
Taki, ale on jest taki naprawdę ostry, nie? Że...
Rozmawiałem sobie jeszcze z chłopakami od Petera Pawlickiego, mówi, że będzie to trzymało, będzie twarde, ale to się zrobi mega szorstkie, trzeba pracować było.
Ale taki szorstkie to mówię jak taki papier 80, wiesz, to byś, no dużo mocy potrzeba, nie?
Mocy potrzebuje, dokładnie.
Generalnie to wygląda, ale te ostre kamienie, jak widzicie, to jest przysypane, ale to się wymiecie, nie? I to jest takie ostre, poobijane kamienie i to będzie trzymało generalnie w tym, nie? I to jest taki pas tu 3 metrów i to jest wszystko, nie? Bo nawet wiesz, jak będziesz miał tak samo tu szorstko, tam się wysypie, to i tak będzie szybsza linia po krawężniku, nie? Więc dzisiaj start. Widzicie, że drugie pole na tą chwilę jest zdecydowanie najlepsze. No tyle, nie, chłopaki? Cóż powiedzieć, zielone taśma i bawimy się dalej, nie?
Rura.
Walczymy.
Uśmiech i tyle, nie? I zobaczymy, co po 15 biegach uda nam się ugrać, nie?
Polonia!
Piła!
Numerem pierwszym Adrian Cuper. Numer drugi Norbert Kościuch. Numer 3 Wiktor Jasiński. Numer 4 Milad Nagel. Numer 5 Jonas Seifert-Salk. Z numerem 6 Jakub Żurek. Z numerem 7 Piotr Piotrowski-Prędkin. I z numerem 8 Krzysztof Sadurski.
I remisem zakończył się ostatni 15. wyścig dzisiejszego spotkania. Zwyciężył Wybrzeże trzykrotnie, zwyciężył.
Słuchajcie, dziękujemy za takie brawo, brawo. Jak widać, no, mamy sporo pracy przed sobą. Dzięki wam! Pelet Pronergy. Polecam. Norbert Kościuch.